Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tomasz Łuczkowski, zastępca burmistrza Opoczna.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Panie burmistrzu, zorganizował pan spotkanie w Zgorzelcu, gdzie spotkali się przedstawiciele biznesu i samorządowców. Jaki to był cel tego spotkania?
Przede wszystkim celem jest próba szukania rozwiązań energetycznych, bowiem każdy z nas, zarówno samorządy, jak i biznes, ma z tym duży problem, z dużymi rachunkami za prąd chociażby. I w związku z tym pojechaliśmy do Zgorzelca, bowiem tam funkcjonuje klaster energetyczny, który naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie. Mam wrażenie, że tam samorządy plus właśnie przedsiębiorcy wyprzedzają trochę tutaj wszystkich w swoich zadaniach. Powstają ogromne farmy fotowoltaiczne, wzmacniane oczywiście wiatrakami i w zasadzie można powiedzieć, że niektóre gminy są już samowystarczalne i my do tego celu też chcielibyśmy tu dążyć. Przedsiębiorcy naciskają tutaj także na nas, byśmy spróbowali działać w tym kierunku i to właśnie dzięki gminom można takie klastry zakładać. Zaprosiliśmy oprócz przedsiębiorców także sąsiednich wójtów, bowiem jest taka idea, aby połączyć siły i ja w to wierzę, że jak połączymy siły, znajdziemy, które będą wzmacniane też na przykład takimi rozwiązaniami jak na przykład biogazownia i mam wrażenie, że idziemy w dobrym kierunku, zobaczyliśmy te gotowe rozwiązania i będziemy organizować kolejne spotkania, by, by tamte dobre praktyki przeszczepiać tutaj na grunt opoczyński.
Czyli w tym w Zgorzelcu to funkcjonuje, działa, tak? Oglądaliście?
Tak jest, tak, funkcjonuje bardzo dobrze. Mogę powiedzieć, że nawet swoje sieci energetyczne już są rozciągane, że tak powiem, w, czyli poza tymi monopolistami starają się funkcjonować. To na pewno rozwiązania, które są daleko idące, ale my z ciekawością przyglądamy się właśnie, by byśmy spróbowali się uniezależnić energetycznie tutaj, bo są takie możliwości.
Czyli to musiałby realizować prywatny biznes, na przykład w kooperacji z gminą, tak? Na przykład w Opocznie, gdybyście, gdybyście coś takiego w Opocznie chcieli zrobić, to jakby to faktycznie wyglądało?
Tak, dokładnie, dokładnie. Powołamy klaster, który będzie skupiał zarówno samorządy, jak i biznes. I wtedy te połączone siły dają takie możliwości.
Czyli coś trzeba wybudować?
Na pewno tak, a w zasadzie wiele takich rzeczy już się buduje, bowiem farmy fotowoltaiczne w gminie Opoczno są i powstają kolejne. Mieszkańcy zakładają to na swoich dachach. Ja przypomnę, że gmina Opoczno pozyskała osiem milionów razem z gminą Poświętne i przybędzie na przykład pięćset nowych instalacji na dachach. Każdy z nas produkuje energię tą słoneczną właśnie w swoich prywatnych domach, ma tą nadwyżkę energetyczną, którą oddaje do państwowego tutaj zasobu, a być może w przyszłości będzie można skonsumować tę energię na, na miejscu i to jest główny cel tych naszych zadań.
A kiedy chcecie z tym ruszyć?
My w zasadzie dokumenty strategiczne przygotowujemy już, bo, bo to już jest najwyższy czas, ale przyglądamy się oczywiście wszystkim tym rozwiązaniom, które zarówno toczą się w, w Sejmie, ale które wymusza też Unia Europejska na Polsce.
Panie burmistrzu, w Tureckiej Izbie Gospodarczej też rozmawialiście, jak tworzyć korzystne warunki do prowadzenia działalności gospodarczej.
Chodzi o powiat turecki, czyli miejscowość Turek w Wielkopolsce. Tam funkcjonuje Izba Gospodarcza, która faktycznie skupia ponad sto różnych przedsiębiorstw i to nam się bardzo podoba. I takie rozwiązania chcemy tutaj przestrzewiać. My stworzyliśmy przy burmistrzu Społeczną Radę Biznesu i ta rada podobnie chciałaby funkcjonować jak tam, czyli skupiać przedsiębiorców, z pomocą gminy znajdować różne rozwiązania i przede wszystkim realizujemy projekt norweski, który ma młodych ludzi uczyć przedsiębiorczości. I to jest nasz taki cel, byśmy mogli przy pomocy tych dużych pomóc tym mniejszym firmom.
Omawialiście też, no bo ten kryzys energetyczny, tak jak pan powiedział, dotyka przedsiębiorców. No i jak tutaj wygląda ta sprawa?
No, ten kryzys właśnie dotyka i powoduje niestety szukanie rozwiązań łącznie z, ze zwalnianiem osób. Mamy nadzieję, że przedsiębiorcy się obronią i ciągle te zamówienia pozwolą im na normalne funkcjonowanie, no ale chcemy im pomóc właśnie tutaj tak samo mieszkańcom, bo przecież prywatni przedsiębiorcy zatrudniają mieszkańców i to wszystko wpływa na funkcjonowanie naszej gminy. W związku z tym jeszcze raz podkreślę, wspólne takie rozmowy, wspólne funkcjonowanie pozwalają nam znajdować różne rozwiązania i mam, mam takie wrażenie, że tworzymy tu fajny klimat w gminie Opoczno do, do takich rozmów. Pomaga nam ta społeczna rada, są różne inne inicjatywy i mam nadzieję, że spotykamy się tutaj właśnie po to, by na przyszłość lepiej funkcjonować.
Czyli przedsiębiorców dotykają te wysokie rachunki i pierwsze co robią, to zwalniają ludzi, żeby się obronić.
No, no, no zgadza się, no, trudno się dziwić, tak, skoro są duże koszty, to szuka się różnych rozwiązań, by przetrwać, by funkcjonować. Ceny gazu to jest coś, co dotyka przede wszystkim tych przedsiębiorców związanych z branżą płytek ceramicznych, a wiadomo, że Opoczno na tym jest oparte. I w związku z tym no, faktycznie dużo takich sygnałów do nas tutaj, do samorządu dociera.
Czyli branża ceramiczna, jaka branża jeszcze musi sobie radzić z tymi wysokimi cenami za gaz?
Tak naprawdę każdy, który ma jakąś większą działalność, tak, a w Opocznie wiele firm funkcjonuje dzięki branży płytkarskiej, bo mamy takie zagłębie ceramiczno-budowlane, tak trzeba to powiedzieć. I w związku z tym to jest trochę efekt domina, gdy ci duzi mają duże problemy, to i ci mniejsi mają mniej zamówień.
Mam nadzieję, bo to nie tylko jest w Opocznie taka sytuacja, ale w całej Polsce, że jakoś sobie damy radę z tymi wysokimi cenami.
Jasne.
Póki co ta Społeczna Rada Biznesu, która została powołana w tamtym roku, wyraża opinię i doradza. W czym to Wam pomaga?
Tak naprawdę mam, mam wrażenie, że wspólnie sobie chcemy pomóc, bo my słuchamy przedsiębiorców, jakie mają problemy i co chcieliby ze strony gminy, by, by ułatwić im funkcjonowanie. Natomiast my z przedsiębiorcami rozmawiamy, jak możemy młodym ludziom pomóc, który, bo w zasadzie każdą gminę dotyka wyludnienie. Chcielibyśmy, żeby te stanowiska pracy tutaj tworzyć, tu rozwijać. Chcemy promować tak zwane startupy, czyli małe firmy, które mogłyby dla dużych firm coś produkować lub tworzyć na przykład jakieś aplikacje, które ułatwią funkcjonowanie dużym firmom. I już jest taka wola, by te wspólne działania razem koordynować i w związku z tym wydaje nam się, że to jest naprawdę dobry kierunek, by, by wspólnie rozmawiać i szukać rozwiązań.
Panie burmistrzu, defibrylator to jest takie urządzenie, które można użyć w przypadku nagłego zatrzymania krążenia. To jest sposób na uratowanie życia. Ile takich defibrylatorów w Opocznie macie?
Kupiliśmy kilkanaście takich sztuk. Cieszymy się, że z tego programu rządowego, pokowidowego, że tak powiem, mogliśmy wykorzystać te środki. Byliśmy jako jedna z trzech pierwszych gmin, która dostała środki rządowe za wysoką, wysoką tutaj szczepienność mieszkańców i w związku z tym mogliśmy te środki wykorzystać. Zdecydowaliśmy, że kupimy te defibrylatory, które faktycznie ratują życie. Wyposażyliśmy nasze jednostki oświatowe, kultury, ale tak jak tutaj właśnie pani redaktor zauważyła, na przykład na stadionie się też pojawił, tam przecież mnóstwo młodych sportowców pojawia się, ale i mieszkańców odwiedzających klub sportowy i obserwujących rozgrywki, także w takich newralgicznych miejscach, gdzie mnóstwo ludzi się przewija, doposażyliśmy tymi, tymi sprzętami. Oby nie były one używane, ale oczywiście najważniejsze jest bezpieczeństwo i spokój. Gdyby doszło do takiej sytuacji, sprzęt jest dostępny i mam nadzieję, że mieszkańcy dzięki temu będą się przynajmniej czuć bezpieczni.
Powiedział pan, żeby nie były używane, to znaczy, że do tej pory nie było takiej potrzeby?
Na szczęście nie. To jest sprzęt nowy, kupiony dosłownie w ostatnich tygodniach. Nie mamy na razie takich zgłoszeń, no ale niech on będzie i niech on czuwa nad mieszkańcami.
To teraz tak, mamy kilka ankiet u państwa w Opocznie. Czego dotyczą te ankiety? Bo tu mamy tak i konsultacje z mieszkańcami, i ankiety. Co zbieracie, jakie informacje i do czego to posłuży?
Przede wszystkim oczywiście chcemy słuchać mieszkańców i konsultacje społeczne jest, są najlepszą formą, by tą opinię zebrać. Ale oczywiście realizujemy swoje zadania związane właśnie z rozwojem lokalnym. Jest to nasz program, który, który jest związany z funduszami norweskimi. Dzięki temu możemy przeprowadzić takie badania. Jedno z nich to stan środowiska, kolejny to ankieta dla osób z niepełnosprawnościami. Chcemy wiedzieć, czego oczekują mieszkańcy, szczególnie takie osoby właśnie, które ich rodziny, które mają do czynienia z niepełnosprawnością, jak powinniśmy projektować ulice, chodniki, czego nie ma w tym mieście. Wiemy, że tych potrzeb jest bardzo dużo, ale gdy ta opinia do nas spłynie, to będziemy wiedzieć, na co zwrócić uwagę. Podobnie jest z stanem środowiska. Wiem, że zmagamy się jak większość gmin ze smogiem. Chcielibyśmy, by mieszkańcy powiedzieli, w którym kierunku powinniśmy iść, czego brakuje, ale też przeprowadziliśmy warsztaty dotyczące jakości rzek i otoczenia rzek, bardzo fajne z naukowcami, którzy nam dawali mnóstwo przykładów nie tylko z Polski, ale z całego świata, jak można zagospodarować rzeki. Mamy przeznaczone na to dziewięć milionów złotych. Chcemy zagospodarować bulwary rzeczne razem z targowiskiem i w związku z tym takie opinie mieszkańców są nam niezbędne. My jako samorząd nie chcemy tutaj sami decydować za biurkiem, że tak powiem palcem, jak ma miasto wyglądać, ale chcemy słuchać mieszkańców i zobaczyć ich reakcje i w związku z tym wdrożyć potem te, te opinie w życie.
Panie burmistrzu, regionalne obchody Dnia Olimpijczyka w Opocznie, no to już niebawem, bo czternastego kwietnia. Jakie propozycje macie dla mieszkańców?
Jak najbardziej. Cieszymy się, że sławni olimpijczycy, tacy, którzy już są gdzieś na emeryturze sportowej, ale to fajne nazwiska pojawią się w Opocznie. Będziemy gospodarzem właśnie Regionalnego Dnia Olimpijczyka. Będzie to w takiej oprawie faktycznie olimpijskiej z, z flagą olimpijską, z wystawą, która pokaże polskich olimpijczyków. My tu też mamy swoje sławy, jak chociażby Wandę Panfil czy świętej pamięci Marka Galińskiego, osoby, które faktycznie na świecie były znane i w związku z tym te tradycje w sporcie opoczyńskim są. Zapraszamy na te obchody czternastego kwietnia. Będą też goście z zagranicy. Już rozgrywają się różnego rodzaju wydarzenia sportowe z tym związane. Nawet wczoraj miałem przyjemność wręczenia pucharów, medali młodym sportowcom. W związku z tym mnóstwo wydarzeń, proszę śledzić, śledzić nasze strony. No i to ważne, byśmy się ruszali, byśmy uprawiali sporty, a Opoczno ma duże tradycje i cieszę się, że takie obchody są organizowane u nas.
No jak tak się rozmawia i słucha tego wszystkiego i patrzy, to rzeczywiście w tym Opocznie dużo się dzieje i macie też dużo planów, bo na przykład w czerwcu będzie rajd, to jest chyba motocyklowy, tak?
Tak jest, bardzo dziękuję za tę opinię. Faktycznie w Opocznie dużo się dzieje, także właśnie rajd imienia majora Hubala, bo tu Hubal zginął Między szesnastego a osiemnastego czerwca to już kolejna edycja. Gratuluję organizatorom, a my jako gmina Opoczno też pomagamy. Fajne wydarzenie, mnóstwo motocykli takich historycznych pojawi się tutaj pod Opocznem i w Opocznie i na trasie tam, gdzie major Hubal walczył i zginął. I w związku z tym to takie przyjemne z pożytecznym, bowiem można zobaczyć fajne motory, też często jakieś zabytkowe, ale i też pamiętać o majorze, o jego dokonaniach. I bardzo dziękuję też Muzeum Regionalnemu w Opocznie za koordynację tych, tych działań z rajdem związanych.
No właśnie, to jest szesnastego osiemnastego czerwca i jest taki formularz zgłoszeniowy dostępny na stronie Muzeum Regionalnego w Opocznie i tam można się zgłosić jeszcze, żeby wziąć udział w tym rajdzie.
Z tego co wiem, lista jest pełna, ale oczywiście proszę próbować, na pewno organizatorzy nie odmówią.
Czyli już, czyli już nie można, tak? <laughs>
Myślę, że miejsce się znajdzie, ale wiem od organizatorów, że zainteresowanie jest tak duże, że faktycznie przerosło ich oczekiwania, ale mamy nadzieję, że sobie poradzimy i chętnie tutaj przyjmiemy każdego.
No dobrze, to jeszcze zapytam pana o inwestycje drogowe. Jak one przebiegają, czy coś się zakończyło i jakie nowe będą?
Jak najbardziej inwestycje w zasadzie dopiero będą startować, bo pogoda na chociażby kładzenie asfaltu to plus siedem, na razie mieliśmy przymrozki. Zakończyliśmy wspólnie z powiatem remont dróg w Międzyborzu, Bielowicach, Janowie Karwickim. To ważne elementy i ważna współpraca. Dofinansowujemy drogi powiatowe, dbamy o naszych mieszkańców. No, rozumiemy, że zarządcą jest powiat, ale jeśli zwracają się tutaj do nas o środki, by realizować na naszym terenie, to nie odmawiamy. Swoich dróg też mamy mnóstwo, mamy już przygotowany harmonogram. Za chwilę nasz tutaj zakład drogowy wystartuje. Na razie dokonywane są początkowe prace, utwardzenia, potem może być już faktycznie ta praca dokończona. W tamtym roku czterdzieści kilometrów dróg, w tym roku plany podobne. Mamy nadzieję, że będzie tego wszystko przybywa, wszystkich tych dróg przybywać. Wiemy, że samochodów jest coraz więcej, ludzie chcą się przemieszczać i w związku z tym ten stan dróg trzeba poprawiać, a będziemy to robić sukcesywnie każdego roku.
No właśnie, poprawianie tego stanu dróg to odbywa się poprzez to, że nowe drogi budujecie, a jednocześnie remontujecie, odnawiacie stare. Bardzo dużo dróg jest takich dziurawych.
Jak wszędzie, no panie redaktor, no, no nie będę tu oszukiwał, że, że, że tak jest, ale staramy się ten stan poprawić. Mamy tu pewną swoją metodę ku temu, czyli powołaliśmy taką właśnie firmę drogową przy naszej spółce, staramy się to łatać, ale w tych miejscach, gdzie ten asfalt powinien być porządny, to inwestujemy już większe pieniądze, szukamy dofinansowań i w przyszłym roku już zaczniemy pracę na przykład z budową mostu w Opocznie, co będzie dużym wydarzeniem dla bezpieczeństwa też drogowego naszego miasta.
Pieniędzy wam nie brakuje?
Brakuje, brakuje, boimy się o koniec tego roku, liczymy tutaj na pomoc rządową, bo bez tego się nie da. Ja przypomnę, że na skutek tych reform różnych podatkowych gmina Opoczno, jak każda gmina, straciła dużo. Ciężko jest spiąć ten budżet, ale nie mamy zamiaru nie inwestować, bo mieszkańcy tego oczekują.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Tomasz Łuczkowski, zastępca burmistrza Opoczna.
Dziękuję.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję serdecznie.
Forum Radia Rock Parada.